Dobry wieczór, panie Karolu.
Dobry wieczór, witam.
Jesteśmy dzisiaj na pokazie biżuterii Kolibry. Ja mam pytanie do pana, czy pan lubi męską biżuterię?
Męską?
Męską, no przecież nie kobiecą.
To znaczy, o tego typu rzeczy jak mam na ręku, to lubię, ale one mają swoją historię, bo to są rzeczy, które dostałem od mojego dziecka, więc pamiątki niebywałe.
Mhm.
Natomiast nie jestem zwolennikiem, żeby mężczyźni się obwieszali specjalnie jakimiś dodatkami. To chyba Clooney powiedział, że dobrego samochodu się nie okleja. Nie chciałem tego sobie mówić, broń Boże, ale wydaje mi się, że mężczyzna powinien mieć jakieś lekkie takie fragmenty, jakieś elementy czegoś, co lubi, co jest dla niego osobiste. Natomiast takie wystrojenie się nadmiarem błyskotek zostawiam paniom.
Dokładnie, i ma pan tutaj rację. Ja też często słyszałam tak naprawdę o tym, że kobiety sięgają po biżuterię, no bo chcą pięknie wyglądać, a faceci, że chcą podkreślić swoją męskość. Jak pan by to ocenił?
No ja bym biżuterią męskości nie podkreślał. Ewentualnie dobry zegarek, na przykład jakiś fajny, to tak. Ale takie drobne elementy czegoś dobrze wyglądającego i w dobrej jakości. Jakieś takie fajny pasek od zegarka skórzany, na przykład z krokodylej skóry niech będzie, albo ładna sprzączka od zegarka, albo jakiś element. Ja nie mam nic na palcach, nawet obrączki nie noszę, mimo że powinienem. Przeszkadza mi to. Uważam, że tak zwany prawdziwy mężczyzna, o których jest teraz ciężko, to kobiety, ja to wiem od kobiet, że kobiety mają z tym problem, to jednak pracuje przy samochodzie, w ogrodzie coś robi, kopie, siekierą rąbie drzewo, no to gdzie to biżuteria do tego, to nie pasuje. Przynajmniej ja tak uważam.
Czyli pan po prostu swoją męskość zostawia sobie i pan swoją męskość reprezentuje sam sobą.
No tak, uważam, że męskość nie polega na biżuterii, broń Boże. Męskość polega na sposobie chodzenia, wyglądu, sportu, ruchu. To widać od razu, że ktoś dba o siebie, ale właśnie fizycznie, że fajnie się porusza, że jest sprawny, że ma rzeczy wygodne, a nie takie, w których nie można zrobić kroku po schodach, bo buty są niewygodne, krok mamy w kolanach, więc się nie ciężko idzie i tak dalej. Ja jestem za wygodą, ale za dobrymi materiałami. Ja mam akurat dość fajną skórę, delikatną, lubię skóry w ogóle, ale wszystko takie, co jest delikatne, fajne w dotyku, a niezbyt strojne, o tak bym powiedział.
Natomiast dzisiejsza biżuteria, która się pojawiała, była bardziej biżuterią damską. Ona była bardzo mocno dekorująca. Miejscami naprawdę bardzo to były ciekawe pomysły, a szczególnie Wojpol połączony, myślę o firmie, która produkuje i dziś prezentowała modę wojskową. Połączenie to z biżuterią jest czymś fajnym. To takie małe dodatki, to taką fajną całość dziś tworzyło. A jednocześnie muszę powiedzieć, że jestem mocno tak zdziwiony, ale pozytywnie zdziwiony tym, że właściwie w tym pokazie zostało odebrane modelkom wszystko, czyli buzia.
Mhm.
Czyli modelki były pozbawione twarzy. To były takie trochę bez obrażania oczywiście, bo to było takie zamierzenie, to były takie chodzące manekiny, na których ta biżuteria wyglądała bardzo okazale i no, było ją widać bardzo wyraźnie. Czyli ona była elementem podstawowym, a modelka była gdzieś tam schowana pod tym takim kombinezonem bez twarzy. To było fajne, ciekawe. Dla nich pewnie trudne do poruszania się, bo wiem, że słabo widzą w tym, ale taka ekspozycja tej biżuterii była fajna. To trochę co innego, to właśnie nie jakieś obrączki, jakieś takie naszyjniki, tylko całość jakby, którą można sobie gdzieś owinąć dookoła szyi, dookoła pasa. Taka do kombinowania na różne okazje. Fajny pomysł, taki odważny i ciekawy.
Panie Karolu, a zostawiając biżuterię, nasi czytelnicy są ciekawi, co u pana, bo nie będziemy oszukiwać, że pan w swoim wieku kwitnie, ma super formę. Co u pana? Jak pan o to dba? Co pan robi?
Ale co u mnie? U mnie tak trochę bez zmian. Prowadzę familiadę, gram w serialach dwóch, prowadzę różne programy. Przyznam, że wydawało mi się, że będę miał w moim wieku więcej czasu dla siebie, ale okazuje się, że mam go coraz mniej, ponieważ rzeczywiście zajęć mam niesamowicie dużo, połączenie to ze sportem, z wyjazdami. Nie wspomnę już o wychowaniu małej córeczki, która stała się dla mnie chyba najważniejszym człowiekiem w życiu. I to jest coś, co przykuwa moją uwagę i pochłania mój czas prawie w 100%.
No to jak to połączę ze wszystkim, co się dookoła dzieje, no to trochę mało mam czasu na inne rzeczy, na różne swoje zainteresowania, ale muszę mieć czas na sport, na tenisa, na narty, na wyjazdy i tak dalej, ale niestety tego czasu mam na to coraz mniej, a o siebie trzeba dbać. Im mamy więcej lat, tym więcej musimy ćwiczyć, biegać, ruszać się i być ludźmi aktywnymi. No moja tak w ten sposób uruchomiona psychika, czy też nie wiem jak to powiedzieć, aktywność taka, która jest związana z uczeniem się ciągłym tekstów na pamięć. Ja nie przyjmuję do tego, że czas jakoś mija mi zbyt szybko. Także zatrzymałem się jakieś 20 lat temu i tak myślę, że do setki podtrzymam. <laughs>
Panie Karolu, a czy im człowiek jest starszy, tym trudniej jest się zdecydować na tacierzyństwo, macierzyństwo, w ogóle, żeby zostać rodzicem?
Tak, na pewno trudno. Ja widzę, że ludziom młodym jest bardzo trudno. Ja bym nie powiedział, że starszym, ponieważ w tej chwili młodzi ludzie bardzo rzadko decydują się na dzieci z różnych powodów finansowych, poczucia wolności, chęci bywania w różnych miejscach, wyjazdów. Nie mają czasu, szczególnie chłopcy bawią się raczej w tę biżuterię, o której mówiliśmy, bo widujemy kolczyki, udekorowane twarze, nosy, gdzieś poprzebijane usta, wargi. Dodają sobie jakiegoś czegoś dla mnie mało zrozumiałego, ale zajmują się bardziej sobą, a mniej im do tego, żeby zająć się swoim życiem, swoją przyszłością, poświęceniem tego czasu dla kogoś innego. To jest ten temat, który ja zauważam. A im się mamy więcej lat, tym więcej mamy strachu, że nie damy rady, tych pobudek o 5 rano, karmienia, pieluch i tego wszystkiego. Ale to nie jest takie złe. Ja się też tego obawiałem. Nie znamy siebie, jak się będziemy w tym czuli, jak się zachowamy. Ale ja z wielkim zdumieniem stwierdziłem, że czuję się w tym naprawdę znakomicie i nie jest to nic takiego, z czego chciałbym zrezygnować. Nie, to jest wszystko nasze życie, nasza emocja. To jest coś naprawdę chyba najważniejszego w naszym życiu. Także mogę polecić ludziom. Kwestia jest tylko głowy, uruchomienia siebie, że bardzo często słyszę od młodych ludzi, ja już jestem na to za stary, ja jestem za stary na tenisa, na sport, już nie mówię o dzieciach. Ciągle ktoś mówi, że że na coś jest za stary, bo to już nie ten czas. Nie, ja wydaje mi się, że nie jesteśmy nigdy na nic za starzy. Ja mogę tylko powiedzieć, że jeżeli nie szanowaliśmy swojego zdrowia, będąc ludźmi młodymi, a patrzę na to z przerażeniem, ponieważ narkotyki, wszystkie odżywki, wszystkie dodatki, wszystkie papierosy wypalane w różnej formie powodują, że rzeczywiście młodzi ludzie mając lat 40 są starzy. Po prostu robią wszystko, żeby się wykończyć. No to gdzie potem myśleć o tym, żeby być człowiekiem aktywnym, dojrzałym, odpowiedzialnym. Więc jeżeli tego nie robimy, jeżeli nie niszczymy sobie tego zdrowia, to wydaje mi się, że możemy mieć dużo odwagi i siły i chęci, żeby swoje doświadczenie przekazać komuś młodemu. To jest piękne. Nie to, że siedzimy smutni, bo mamy pustkę w życiu, że nagle zostajemy sami i myślimy sobie, o Boże, jaki ja byłem głupi czy głupia, trzeba było wcześniej o tym pomyśleć, a teraz jest za późno. No tak to nie jest, więc wydaje mi się, że nigdy nie jest na nic za późno. Warto zawsze próbować i ryzykować.
A młodsza partnerka też dodała panu skrzydeł?
No tak, partnerka zawsze jest partnerką. To nie jest tak, jak ludziom się wydaje, że ktoś młody to jest ten ktoś, który powoduje, że nam rozum odbiera i nie bardzo wiemy, co ze sobą zrobić, bo patrzymy tylko w jednym kierunku i właściwie nic innego nam nie pozostaje, tylko szaleć z miłości i tak to nie jest. Nie, partnerka jest partnerką, niezależnie od wieku. Ale oczywiście młodość ma w sobie pewną siłę, siłę do działania, do bycia aktywnym, do planów, do optymizmu. Tak, to dodaję niewątpliwie. Tam, gdzie czasami mnie się nie chce, bo gdzieś byłem już wielokrotnie, na przykład za granicą w jakimś miejscu, no to młoda partnerka, która jedzie ze mną tam po raz pierwszy, powoduje, że patrzę oczami już nie swoimi i przeżywam te atrakcje trochę inaczej. Podobnie z małym dzieckiem. Bywamy w różnych miejscach, przyzwyczajamy się, ale dziecko widzi to po raz pierwszy i patrzenie oczami młodej osoby czy jeszcze młodszego dziecka jest dla mnie czymś fascynującym.
Panie Karolu, to już ostatnie pytanie. Zbliża się Dzień Dziecka i Dzień Mamy. Jak będzie spędzony ten czas ze swoją partnerką i z małym dzieciątkiem?
Nie wiem, ja nie planuję takich rzeczy, żeby to było coś wyjątkowego. To przychodzi samo, to nie ma być show, to ma być coś, co jest dla nas miłe, fajne i chcemy sobie sprawiać te przyjemności, na które czekamy. Nie to, że robimy coś, żeby to wyglądało dla innych ciekawie. Nie, to ma być dla nas fajne, to dziecko ma dostać taki prezent, z którym się będzie dobrze czuło, o którym marzy. Kolejny rowerek na przykład, który zresztą niezależnie od Dnia Dziecka dostało teraz, nazwijmy to, że będzie to prezent na Dzień Dziecka. To nie ma większego znaczenia, którego dnia to nastąpi. Ważne, żeby i partnerka, i dziecko mieli radość z tych swoich różnych przyjemności, które drobnych czasami, które można im sprawić. Nie wiem, jak to będzie. Może wspólna kolacja, może jakiś wyjazd, a może pójdziemy do lasu na spacer. Trudno jest mi powiedzieć.
Oczywiście, czas pokaże, ale z reguły podsumowując, pan jest szczęśliwy.
No tak, tak. Szczęście polega na tym, że nie siedzimy w domu, budząc się rano i myślimy, co zrobić z tym dniem. Nie chce nam się nic zrobić. Czas już gdzieś nam umyka, nic nas nie bawi, nic nam się nie chce. To jest okropne. Ja się budzę rano i cieszę się, że mam przed sobą cały dzień pełen uśmiechu, radości. To jest coś pięknego i można tym się cieszyć naprawdę do woli cały dzień i również i w nocy.
I to najważniejsze. Panie Karolu, ja bardzo dziękuję za rozmowę.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Pozwolę sobie pana uściskać. Życzę powodzenia i trzymam kciuki za pana ojcostwo oraz dalszą karierę w Familiadzie, żeby zbierała takie punkty jak teraz.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, tak. To ja mam przed sobą dużo aktorskiej jeszcze pracy, więc mam taki dobry okres, że łączę prowadzenie programów razem ze swoim zawodem, bo jednak ja jestem aktorem z wykształcenia i bardzo dużo gram w serialach, w tej chwili w filmach. Trochę teatr odsunąłem na bok, bo przyznam, że już nie bardzo mam czas na to wszystko. Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Do zobaczenia, kłaniam się, dzięki.
Cześć.